Hejko. Dzisiaj, znaczy jutro, jak ktoś dziś zostawi subskrypcję, no nie subskrypcję, tylko łapkę pod ostatnim odcinkiem, tym odcinkiem, który był ostatnio, czyli ten opening, to zrobię recenzję to tego, od tego, więc no, ale jak coś zostawi pod warunkiem, bo ktoś nie zostawi, to nie, nie zrobię. Czy macie na to, powiedzmy, dwa dni, ale najlepiej jak będzie, jak będzie jeszcze dziś, ale to zobaczymy. Okej. Więc ja bym chciał <laughs> dla was to nagrać, ale nie wiem, czy w ogóle ktoś mnie ogląda. O. Dobra, więc cześć. Pa, pa.